Witam, cześć, z tej strony Poebane Wywiady, ja jestem Czarek, ze mną jest Marek.
Marek z tej strony. Nie, tak zobaczymy, jak chłopowi pójdzie. Pytanie.
Pierwszym moim pytaniem jest, skąd ty masz te pomysły wszystkie na te swoje kreacje, że to tak nazwę?
Od kreacji to są inni, zobacz, przebierają się, kombinują, tu trzeba się ubrać, wejść, kontrowersji troszeczkę zrobić, komuś powiedzieć, żeby usiadł na czterech literach i tyle. Wiedząc, co daną osobę rusza, można ją ruszyć i tyle, także spokojnie.
Uważasz, że jesteś osobą, która karmi się hejtem?
Nie, ja nie lubię hejterów. Teraz jeżdżą po mnie, wiesz, dasz, wiesz o kim mowa, o tych ludziach, którym dasz, mówiąc o nich, dajesz im paliwo do tego, że oni istnieją. Wiesz, znajdź randoma na ulicy, a powiedz Jówko, strzel mu liścia, a tamten oczywiście jest w temacie. I on już jest, czuje się zawodnikiem, bo Jówko mu najebał. A mogę powiedzieć najebał?
No, czy
Nie, naebał.
możesz powiedzieć naebał, możesz powiedzieć najebał.
No i gość już jest gwiazdą, wiesz, czyli strzel komuś w ryj, a ten myśli, że już. Nie, sorry, to tak nie działa.
Mi się wydaje, że kiedyś tak jeszcze było, że ktoś kogoś zaczepił i zaraz się robił z tego konflikt, to jeszcze istniało. No teraz już jest z tego taki przesyt, że ludzie aż tak na to nie reagują w sumie.
No ale znam osobiście kilka <laughs> osób, które dalej się łudzą, że to działa.
A na przykład?
Na przykład możesz być ty taką osobą.
Dobra, proszę nie bij mnie. <laughs>
<laughs> Boisz się?
A ile wyciągasz na klatę?
No kurczę, ja myślę, ostatnio było w tamtym roku na jeszcze eliminatorze projekcie upadłem. Ja 50 kilo to ja mam problem, ja nawet jednego razu nie wycisnę. A ile ty wyciskasz?
Aktualnie stówkę może, <laughs> ale tak
Ale tak 50 to robisz normalnie, cyk, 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 kilka razy.
50 mógłbym machać, ale nie myślę o tym, że będę machał tobą.
Spoko, to nadajesz się. Możesz robić robotę.
Dobra, a w ogóle jak się nastawiasz na walkę z Daltonem? Boisz się go w ogóle?
To znaczy boję się słabo wypaść, powtarzam. Boję się, że zawiodę fanów, natomiast nie boję się jego, nie boję się wyjść, nie boję się bić, nie boję się oberwać. No oczywiście nie boję się wygranej.
A w ogóle co uważasz o tym, bo tak, pojawił się Dalton, teraz pojawił się Ufoludek. Co o tym sądzisz?
To jest wyścig federacji, jest jedna osoba, do której Fame, tak, ten Fame, wielki Fame, popędził, wysłali gościa samochodem. Wpada gość z buta, jeb, wchodzi, Elpojebo, dostajesz kontrakt, fu, fu, kontrakt podpisany, kontrakt nie daje walki. Masz kontrakt z Fame, tam jakaś konkretna kaska wpada. Gość sobie narobił nadziei, puścił info, już treningi, już przygotowania, już się pojawiają menagierowie, wspomagierowie, trenery, nie trenery, bla, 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 inne rzeczy. Narobił długo, przychodzi co do czego, walka nie doszła. Wiesz, co chodzi? Że nawet jak do ciebie jutro zapukają z kontraktem, to chłopie, na spokojnie. Kontrakt taki ogólny, wracając do ufolutka.
Już widzimy, TV reklama pojechała do niego, dobra, jest na fejmie, ale to mówię, różne rzeczy się mogą zdarzyć, przypadkowe, losowe, natomiast Fame też chce gonić. Dalton jest mega kotem. W tych kwestiach po prostu ufoludek, mówiąc ogólnie, żeby już tam nie obrażać, no słaby jest, on tu by nie oddał, a Fame zobaczył, że Dalton jest cwalina w ogóle. Oddaje, polecieli po ufola.
No, znaczy to jest taka próba pokazania, że też można, ale że lepiej, no bo ten taki system, że tam auto wjeżdża, no Dalton nie miał takiego wejścia, nie? Jakby.
No, ale to mówię, to jest kreacja osób, menadżerów tych osób. Znam dobrze menadżera Cwaliny. Także generalnie menadżerom zależy na tym, mi też zależało na tym, uwaga, to niech wybrzmi, żeby Cwalina dobrze wypadł. I mi, znaczy mi zależało, żebym i ja, i on wypadł. A on to tak, nie ma doświadczenia. To znaczy mi zależało, żeby grzało się, żeby temat się grzał, żeby było gorąco, żeby była kontrowersja, bo uwaga, po jednym panelu uwaga, z Ebanem wypadnie ci ta walka. Jak nie poddymisz, ludzie nie chcą, nie grzeje. Skip.
No Dalton akurat ma, kurwa, energię chyba trochę, co?
Ja muszę zapytać, masz to pierwszy. Jakieś tak dziwnie mu szczena lata, nie wiem, czy on chce gryźć, czy czegoś nie przegryzł, czy nie przetrawił, czy jest przeżuwaczem. Tak jak krowa je trawę, a później z tego żołądka jakiegoś tam podwójnego, sześciokątnego wyżyguje i sobie miele. Ja mu tak nie wiem.
Znaczy ogólnie on podobno jest czysty, bo kiedyś nie był. Może się umył. <laughs> Nie no, oczywiście bez obrazy Dalton, ale bardziej chodzi o to, że zawsze zostają jakieś tiki, nie?
Nie znam się, nie mam doświadczeń, ja tylko alkohol. Także jak wszystkie wpadki, tutaj wszyscy wiedzą, jak miałem doła po rozwodzie, puść to, to troszkę smutki leczyłem alkoholem, a jak włączyłem TikToka i kilku dziewczynom, musiał mieć 18, się oberwało, bo nienawidzę szoniarstwa, no to niestety. Także ja się nie tłumaczę się, ale mówię, ja tylko alkohol.
A jakby uważasz, że ma z nim problem bardzo duży?
Kto? Ja? Nie. To znaczy, to jest tak, że nie pamiętam już kiedy wypić sobie czteropak najtańszego piwa, to nie jest naebać się, uwaga, Elpojebo z tej strony, El Poebo. Natomiast to jest tak, żeby tak walić, wiesz, jakieś cięgi, nie cięgi, ciągi. Nie, to nie jest tak. Natomiast ja na trzeźwo robię to, wyobraź sobie, że jestem pijany. To, no, to słabe. No, dałoby się słuchać, tylko tu wszyscy dostaliby, no po prostu wszystkim by się dostało.
Nie dałoby się tego słuchać? A masz jakieś rzeczy na przykład, których żałujesz w życiu i teraz by się na przykład zmienił?
Należy tak żyć, żeby nie żałować. To znaczy na pewno nie wchodzić dwa razy do tych samych rzek, nie powtarzać błędów przeszłości. To jest ważne. To znaczy ucz się na tych błędach, a nie powtarzaj. To znaczy powtarzanie powoduje, że się nie nauczyłeś, więc jak teraz Robisz pierwsze wywiady i popełniłeś błędy, to na drugim weźmiesz statyw na przykład, statyw, uwaga, Elpojebo wziął za z tego statywa, tylko statywa chodzonego, a tu wywiady są stacjonarne i kombinuje, ale dobra, nauczy się na tym razie nauczy, na drugim będzie git.
Damy radę jakoś, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze mam dla ciebie konkurencję szybką, żeby sprawdzić twoją sprawność fizyczną, czy dobra, może sprawność i orientację. Zaraz znajdziemy.
Moi drodzy, nie wiedziałem. Moi drodzy, nie wiedziałem. Znaczy, my się dopiero na żywo widzimy w tej chwili. Nie wiedziałem, że jest przygotowany, ale
Słuchaj, masz, a zrobimy sobie tak, ja sobie to podepnę tutaj, będzie prościej.
od razu, moi drodzy, chcę powiedzieć, nie byłem przygotowany na to.
Robimy sobie taką szybką akcję, czyli najpierw bierzemy jedną piłeczkę, przerzucasz ją z ręki do ręki, wyżej. Świetnie, teraz bierzesz dwie i robisz nimi tak. Raz, dwa, raz, dwa. No dawaj.
I od razu mówię, że już...
Patrzymy.
Patrz, ja zrobię tylko tak.
To jest wciąż dobrze. A z jednej do drugiej, z drugiej do pierwszej? Zajebiście. Trzema dasz radę?
Nie, to znaczy, <laughs> moi drodzy, po raz pierwszy, nie, <laughs> nie wiedziałem, jest fajne.
Nie dasz.
To chwyciło. Mi się podoba.
Zajebiście.
Podoba mnie się.
I tak powiem ci tak, idzie ci lepiej niż większości osób, bo często jest tak, że ludzie przekładają dołem niż...
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
Słuchaj, jak będziesz chciał, nauczę cię żonglować, zresztą tak jak wszystkich innych.
O, o, o. No upada, ale dobra. To jest fajne.
Zajebiście.
Zgrzałem się.
Widzisz, niby takie proste, niby takie lekkie kulki, dwie, <laughs> a nie lecę w kulę.
Nie, nie lecisz w kulę.
Słuchaj, dzięki ci śliczne za wywiad.
Moi drodzy, to jego pierwsza próba. Od razu zaskoczenie. Nie było nic ustawiane, ustalane, przegadywane. Miał kartkę, którą odłożył, wyciągnął gadżety. Naprawdę mega. To było dobre. Poebane wywiady. Yo.
Dzięki. Miłego dnia.